Hej, to pierwszy dzień z mokrymi włosami. Mm, więc tak, ja jestem już jakby gotowa, wszystko spakowałam. Z filmu o pakowaniu na pewno doszła, doszła mi jeszcze jedna bluza i jeszcze jedne dżinsy. Tylko że teraz to takie, takie baggy dżinsy z gumką. Zamiast e, takich obcisłych to są takie luźne i z gumką. Tak to wygląda teraz. To muszę wepchać, to muszę wepchać tam pod spód, w tą dziurę. Um, ale jeszcze nie będę wpychać, bo muszę tu włożyć jeszcze szczoteczkę. Um, więc tak. O, to się coś zgubiła znowu. Aha, jedna hybryda mi wczoraj odpadła, więc boję się, że, um, że złamię sobie paznokcie po prostu. Ale mam nadzieję, że nie. Różaniec mam na ręce, ciągle mam na ręce od wczoraj. No dobra, do spania sobie ściągnęłam, bo on jest dość delikatny. Znaczy nie jest taki delikatny, tylko po prostu on, um, jakby to powiedzieć, no boję się, żeby mi nie spadł. Szynszyle już go atakowały, ja powiedziałam nie, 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 nie ma tak. Um, I a propos mi się skończyła właśnie karma, więc jest mi smutno, bo moja babcia będzie musiała zostać z nimi przez te trzy dni. Ja im dzisiaj jedzenie dałam, ale im trzeba dawać teraz dwa razy dziennie, bo nie mam karmy. I trzeba im dawać te wszystkie hibiskusy, yy, mlecza chyba tu mam, mniszek lekarski, jakieś tam ziółka mięty i inne. Więc tak, nie powinno się tego dawać w takim, w takiej ilości, ale no też nie chcę głodzić tych szynszyl, więc co mam, to im daję. Muszę przestać obgryzać paznokcie, ostatnio sobie wzięłam ten nawyk. To jest hito <clears throat> hitowe, bo mm, patrzę się na moje, moją kupkę ubrań na biurku, bo jej wczoraj mama w nocy przyniosła. <clears throat> No i, i tak patrzę i tam piżama, i ja takie nie wzięłam piżamy. I sobie spakowałam jeszcze piżamę, tak. Także wyciągnęłam e, książki pod względem książkę do hiszpańskiego z zeszytem i książkę So Sweet Challenge, bo mm, stwierdziłam, że to nie ma sensu. I, i też nie chcę targać wszystkiego tak bardzo. Jakby to są tylko dwie książki, więc ten, ale też nie będę miała kiedy w to patrzeć, kiedy to robić, bo w sumie mama zapowiedziała, że będziemy chodzić, no bo to się robi jakby, jak jedziecie, to się chodzi, a nie siedzi w, w kurde w domku.
Przez Rzeszów.
Ojej, tylko że gorsza droga, bo tu jest.
Jedź tą drogą przez dwa kilometry.
Już śpi, to jest.
I uwaga, najstromsze schody, jakie widziałam w życiu. E, od razu odpowiem na wasze pytanie, tak prawie się <laughs> wywaliłam. Pozwólcie, że bardziej się skupię na wchodzeniu. To jest prawie jak drabina. I tu w lewo jest pokój mój z Tosią. To walne wszystko. O. Mamy tutaj mamy krzesełka dwa, tu jakieś poduchy. <laughs> Skrzynia, o widzę skrzynię. Tu jest szafa, którą bym chciała otworzyć, ale w sumie to się boję, że tu są pająki. A nie, tu są pościele, okej. No. Tu idzie się, to jest klopek z zimną wodą tylko. Tu jest sypialnia rodziców. Też mamy dwa krzesełka. I lustro.
Zasapały się strasznie. One będą, dlatego chcemy później wychodzić, bo dla nich jest gorąco.
Maciej? Jak się nazywał ten czarny?
One, one tak w zimie lepiej,
Bilbo.
Co?
chłodniej lepiej się tutaj, bo nie na mrozy, ale no.
Bilbo. Także jesteśmy w domku, to już jest po spanku. Tosia też się obudziła, ale <laughs> nie musisz mnie machać, nie mam kamery w oczach. I nie nagrywałam po prostu wczoraj, no bo też nie robiliśmy niczego fascynującego. W sumie to siedzieliśmy i jedliśmy. <laughs> No tata sobie chodził na jakieś spacery, ale my, ja w sensie z Tosią i z mamą.
Nie, ja też chodziłem na spacer.
No dobra, Tosia sobie poszła na spacer, ale ja z mamą siedziałyśmy cały czas. I no, mama piła, ja jadłam. <laughs> W ogóle jak są schody i ja sobie schodzę, to prawie, ja mam metr pięćdziesiąt pięć, ja przypominam, ja rąbię głową o belkę u góry, jakby to... Okej, ja muszę sobie znaleźć ciuchy na dzisiaj i dzisiaj jest dużo chłodniej, w sensie jeszcze jest poranek, więc pewnie potem jutro się, potem, potem gdzieś południe to się roz, wszystko rozstanie, ale na razie jest chłodno, więc ja sobie wezmę jakieś fajne ubranie. Ja byłam w długiej sukience, bardzo lubię długie sukienki i to jest bardzo smutne, bo ja mam metr pięćdziesiąt pięć i nie każdą sukienkę długą mogę mieć. Ale to jest taki typowy, kurde, góralski domek, w sensie to jest wszystkiego takiego nasrane. Ja wam mówię.
I ogólnie są na dole skóry zwierząt.
Tak, na dole są skóry zwierząt. Jak, e, jak, jak pokazywałam domek, to pokazałam na skóry, więc e, no. Tak, tu macie ten fragment, gdzie pokazuję skóry.
Na siusiaczka.
Siusieczka.
Tapia.
Trzymaj mi.
Daj mi statyw, to będę twoim tym operatorem.
Nie wiem, gdzie jest statyw. Cześć. Najlepiej, bo napisałam moim znajomym, że, e, że nie mam dojścia do internetu do czwartku. Jedna moja koleżanka oglądała moją relację na Messengerze. Przeczytała to, po czym zaczęła do mnie pisać normalnie na Messengerze, gdzie potrzeba interneta. A no i ona tam pisze jakieś tam coś tam i um, ja wam powiem, dlaczego ja w ogóle wiedziałam o tym, że mi pisze, no bo skoro nie mam internetu. E, potem e, pisał, potem e, mój kolega, ale no chyba nie wiedział mojej relacji, no nie dziwota, no bo jakby nie siedzi na tych wszystkich debilach ciągle, cały czas. No to jemu to mogłam wybaczyć i potem pisałam sobie. A po, i jeszcze moja koleżanka, która już zauważyła, że jestem, jestem poza internetem, napisała do mnie es em es a i ja po prostu byłam taka z niej dumna, tak się cieszyłam po prostu. A dobrze mnie widać? Mhm. Dobrze. Dobrze. Mam nadzieję, że dzisiaj nie będziemy jeść jajecznicy na śniadanie. To jest pan kamerzysta. Przyszedł chrumkacz do mnie. Jeszcze drugi. O góry. Ogólnie państwo, do których należy ten domek, mają trzy psy i to jest Bilbo. Jest największy. O, tu jest Lili. <laughs> Cześć.
Bilbo!
No, nie skacz. Babo! Nie skacz. I jest jeszcze Grey, którego, której nie ma. Bo to dziewczyna. Przesta- przestań! I to jest Grey.
Ojej.
Nie, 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 nie. Hej, jak widzicie, jestem pomalowana, ale to wszystko przez to, że Tosia zażyczyła sobie mnie malować, więc sobie mnie pomalowała. I teraz montuję akurat film. Znaczy, chyba mówiłam, że montuję, ale nieważne. E, montuję film teraz i dzisiaj jest Światowy Dzień Sernika, właśnie sobie o tym przypomniałam, <laughs> dzięki mnie z przyszłości. E, więc jest mi smutno, bo bardzo myślałam nawet, że dzisiaj spróbuję sernika e, pierwszy raz, ale tu nawet nie mam gdzie spróbować sernika, więc nie spróbuję sernika pierwszy raz w życiu. W ogóle to jest zabawne, że jakby ja z makijażem wyglądam jakby na swój wiek, ale jak na przykład nie mam, to od razu wyglądam jak Marcelinka lat dziesięć. To jest, dosłownie wyglądam tak samo, jak, jak miałam dziesięć lat. To jest zabawne.
Ale to też jest plus, bo wyglądam młodo. I <laughs> wiecie, pięćdziesiątka na karku, ja będę wyglądać jak trzydziestka. <laughs>
No dalej, dalej! Świetnie ci idzie! Nie ociągaj się! A, nie ociągaj! Powinniśmy sprawdzić, co...
Więc to jest poranek ostatniego dnia. Ja się właśnie pakuję tutaj, żeby niczego nie zapomnieć. I właśnie nie wiem, w czym mam dzisiaj jechać, ale chyba sobie wezmę moje dresowe sp- krótkie spodenki i, i moją tą. Chciałam jechać w sukience, ale w sumie stwierdziłam, że wezmę spodenki. Te, tamte dwa filmy, piąt-, co było w piątek i w sobotę, czyli cover i pakowanie walizek, to nie wiedziałam, że tak będę robić. Że stwierdzę, stwierdzę, hej, zróbmy weekendowy coś, weekendowy maraton.
Maraton.
Dziękuję, Tosiu. Um, bo wtedy myślałam, że ja sobie tutaj normalnie wyślę film i będę miała po prostu dwa filmy na ten tydzień i jeden na następny. Ale nie, tak nie było. Więc yy, stwierdziłam, że zrobię weekendowy maraton od piątku do niedzieli i tak to wygląda. Dobrze mi się śpi na tym łóżku, bo jest takie miękkie. Ja śpię zawsze na kanapie, która jest twarda. Znaczy w sumie to ja śpię wszędzie, ale w aucie też zasnę, nie mam problemu. Nie wiem, jak jest, jak, gdzie jest miejsce, w którym bym nie usnęła. W każdym bym usnęła. Nawet rozmawiając z kimś, to bym mogła usnąć. W ławce bym usnęła. Wszędzie bym usnęła. Buty są takie, a ubranie jest takie i plus brązowe spodenki. Także pozdrawiam. Pamiętam, że raz przyszłam do szkoły w koszulce z Gudetamą i moja koleżanka się pyta, czy wiem, co to jest, a ja powiedziałam Gudetama. A ona, ty wiesz, co to Gudetama? A ja mówię, tak, wiem, co to Gudetama. I ona wtedy miała takie respekt plus. <laughs> No. Wiedziałam, że zapunktowałam w jej oczach. A, to jest miłe. <laughs> O, tęsknię za podstawówką. Pamiętam, że ja byłam wtedy taka hu, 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 ósma klasa to nie przelewki. Hu, hu, hu. Może, ale jakby jak ja wyszłam na, do liceum, to ja miałam już boom. Szczególnie z historii. Yy, Nie powiem, że bardzo łatwo mi przychodzi historia. Chociaż powiem wam, że jakby ja jestem człowiekiem, któremu wejdzie wszystko, jeśli dobrze mu się wytłumaczy i się zaciekawi. Znaczy zaciekawi, no to może nie, ale jak się coś dobrze wytłumaczy, to mi wszystko wejdzie, więc... Dobra. Au.
Co jest z tą torebka? Ogólnie to miałam tak um, okulary Tosi na zawieszone o spodnie i jak przesunęłam torebkę, to mi się wbiły w ten, znaczy tym takim jakby, gdzie się zgina nie, te, ten za uszy, co się, nie, co się zakłada, to mm, w tym miejscu, gdzie to się łączy jakby z okularami, z oprawką, to mi przycięło skórę, także miło mi. Dobra, schodzimy na dół. Jednak zmieniłam sobie fryzurę i teraz mam takie, jakby tu mam e, warkocze, a tu mam kucyka, co nie? Prawie jak taki, jak taki warkocz. Fran- nie francuski, tylko dobierany. Czy też francuski, w sumie Francuz, nie? E, tak, tylko teraz sobie stwierdziłam, że połączę to z włosami, które nie są włożone do warkocza i mam teraz kucyki. O, Tosia.
O, heja.
<laughs> A więc to tyle na dzisiaj. To było wszystko. To już koniec maratonu, koniec mojego wyjazdu. Wróciłam w sumie dwa dni temu, ale okazało się, że nie, za, że nie nagrałam zakończenia, więc tak to wygląda. <laughs> Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że podobały Wam się te trzy filmy. I do środy. <laughs> Pa!